Państwa, bardzo dziękuję za przybycie i za to, że Państwo chcą powiedzieć obywatelom, że mogą wziąć sprawy w swoje ręce. Przyszło nowe i proponujemy obywatelom to, aby każdy z nich mógł startować do samorządu. Proponujemy platformę, która znajduje się na stronie samorządyzkukizem.pl. Jest to profesjonalnie przygotowana i strona, a pod stroną jest baza danych, aby wszyscy obywatele mogli się albo kliknąć w przycisk „Chcę kandydować”. Po kliknięciu w przycisk „Chcę kandydować” będzie mógł obywatel sobie wybrać, gdzie chce kandydować. Może w tej chwili wszędzie się zadeklarować i jeżeli wchodzimy głębiej, to obywatel będzie mógł powiedzieć o sobie coś, co już ma, jaką historię ma i z tej strony nikogo nie można usunąć. Czyli tu wszyscy się mogą zakwalifikować. Oczywiście jest drugi przycisk „Chcę pomóc”. Nie wszyscy czują się dobrze w samorządach, czy chcieliby czuć się dobrze w samorządach, ale mogą chcieć pomóc, czyli wspomóc tę akcję społeczną, którą tutaj proponujemy. Uważamy, że to, co w tej chwili robimy, jest takim przełomowym krokiem oddania obywatelom państwa, żeby zerwać z tą grupą trzymającą samorządy, trzymającą państwo w ręku, aby tak jak ja jestem takim dobrym przykładem. Część z Państwa mnie zna. Ja nie działałem w żadnej organizacji wcześniej politycznej. Prawdę mówiąc, nawet nie byłem zapisany do harcerstwa. Ale tutaj po zaangażowaniu się i po sprawdzeniu tego, że jednomandatowe okręgi wyborcze są dobrym rozwiązaniem, zaangażowałem się, bardzo się zaangażowałem, no i jestem tu, gdzie jestem. I tak właściwie wszyscy z Państwa, którzy są, jeżeli się zechcą z nami zaangażować, mogą Państwo pomóc, aby to, co się w tej chwili dzieje nagannego w życiu społecznym, w życiu politycznym, odeszło do lamusa. Często pojawiają się pytania i myślę, że Państwo też o to by zapytali, a kto będzie decydował? Bo to jest tak ludzie się obawiają. I znowu chcę Państwa zapewnić, że tu nie będzie prezesa, który siądzie i powie, pana lubię, pana nie lubię, a pan się zasłużył. Nie, tu jest zupełnie inny pomysł. Wszystkie osoby, które się zapiszą, później mamy tu cykl działań. Cykl działań, które osoba musi wykonać, jeżeli chce przejść do następnego etapu. Czyli chcemy Zaproponować do samorządu ludzi aktywnych, a nie ludzi z namaszczenia. Czyli będą, i na to mamy wszystkie materiały, będzie można sprawdzić aktywność dotychczasowych radnych. Kim oni są? Czy oni zabierali głos na radach, co proponowali, jakie uchwały proponowali, czyli będzie taki ranking radnych. Innym pomysłem, jaki tu jest zaproponowany, to jest ranking potrzeb. Żeby jeżeli ktoś chce startować na radnego, to niech on wie, co lokalna społeczność od niego oczekuje. Niech się przejdzie i niech zbierze te ankiety. Innym pomysłem jest sprawdzenie wydatków, mapa wydatków. Żeby znowu ten przyszły radny wiedział, na co i którymi kanałami uciekają z jego gminy, z jego miasta pieniądze. Mamy również kolejny bardzo ważny pomysł, Akademia Spółdzielcy. W Polsce bardzo duża część społeczeństwa mieszka w spółdzielniach. Różne są szacunki, 11-14 milionów ludzi. To jest armia ludzi, którzy w tej chwili są tak jakby niepotrzebni w swoich spółdzielniach. Spółdzielnia należy do spółdzielcy, bo to spółdzielca jest właścicielem tej spółdzielni, a tak naprawdę w tej chwili w Polsce zarządy i rady nadzorcze zawłaszczyły sobie ogromny majątek. To jest wielki majątek, który przechodzi przez spółdzielnię i to jest kolejny nasz pomysł, aby osoby, które są w miastach, gdzie są spółdzielnie, zaangażowały się w odbudowę tej spółdzielni. Notabene jako ruch Kukiz 15 ze społeczeństwem napisaliśmy nowelizację ustawy Prawo spółdzielcze, w której to ustawie mamy wiele artykułów, które oddają spółdzielcom spółdzielnie. Więc tak jak powiedziałem, tu chcemy doprowadzić do tego, że osoba, która się zaangażuje, sprawdzi, co w danej okolicy jest potrzebne, będzie cykl szkoleń, żeby ta osoba wiedziała, o co chodzi w samorządach, więc tu mogą być osoby zupełnie niezwiązane z samorządami. Osoby zupełnie z ulicy, bo szukamy osób uczciwych i pracowitych, a nie w jakiś sposób nawiedzonych. Więc tu wszyscy są potrzebni. I teraz ten portal i te działania, które chcemy zrobić, mają również nauczyć ludzi współdziałania. W tej chwili przez wiele lat próbowano z Polaków zrobić indywidualistów. Ludzie ze sobą nie rozmawiają. W tej chwili nawet jest tak, że ludzie w jednym bloku się nie znają. Nie ma czegoś takiego. A samorząd to jest praca grupowa. I to jest to, czego tutaj oczekujemy. I później, jeżeli osoby się zapiszą, zaangażują, zaczną ze sobą współdziałać, to one same się wybiorą. Część zobaczy, gdzie i jak się czuje, I ta lista sama docelowo się ułoży. Czy jakieś pytania?
Znaczy pierwsza rzecz, co z osobami, które mają przeszłość już w innych partiach politycznych, jak one będą rozpatrywane?
Na pewno nie będzie zgody, aby ruch społeczny Kukiz 15 wspomagał jakieś osoby, które mają przeszłość agenturalną albo przeszłość wysoko, ja to nazwę, partyjną. Tu chcemy się otworzyć zupełnie na świeże osoby. Aczkolwiek jeżeli ktoś miał jakiś incydent w jakiejś partii, był jakimś szeregowym członkiem, to takich osób zupełnie nie skreślamy, bo to są normalni obywatele. My się boimy tylko aparatczyków, którzy mają układ i z tym układem sobie żyją i oni by chcieli prawdopodobnie za pomocą tego naszego portalu ze swoim całym układem wskoczyć. Nie. Chcemy odnowić samorząd. Zupełnie nowe osoby, nieskażone jakąkolwiek działalnością wysokopartyjną.
A jeżeli chodzi o osoby, czy będzie weryfikowane, bo w naszym regionie, ale też w skali Polski są tak zwani żużlowcy polityczni, którzy mają za sobą po kilka partii, powiedzmy Samoobronę, PSL, SLD, PiS, Ligę Polskich Rodzin, więc mają naprawdę bogate CV polityczne. W jaki sposób będzie to weryfikowane? Czy na przykład macie założenie, że ktoś, kto był kiedyś w PZPR albo kto ostatnio, kolokwialnie mówiąc, zaliczył 3-4 partie, nie będzie brany pod uwagę, czy będzie taki zakaz?
Tu PZPR już od dosyć dawna nie ma. My stawiamy głównie na młodych. PZPR no jest to partia, która dużo złego zrobiła w Polsce. Nie podejrzewam, żeby ktoś z PZPR-u chciał się na ten portal zapisać. I ja Państwu chciałem powiedzieć, że 90% osób odpadnie, tych, którzy się tu zapiszą. Nawet podejrzewam, że większość z nich odpadnie, a na pewno ci wszyscy działacze, pseudodziałacze partyjni, którzy się zapisują tylko dla zapisania, przez te działania. Tutaj tak naprawdę te działania przejdą tylko osoby aktywne, które chcą coś w Polsce działać, a nie osoby, które chcą wskoczyć na stołek. Więc tego się w ogóle nie obawiamy. Te osoby, ci pseudodziałacze, oni są nieskorzy do jakiejkolwiek pracy i jakiegokolwiek wysiłku. Więc tego się nie obawiamy. My chcemy tutaj dać tym osobom, które się zapiszą, cały wachlarz wiedzy. Łącznie z wiedzą medialną, w jaki sposób rozmawiać z obywatelami, w jaki sposób udzielać wywiadów, w jaki sposób działa samorząd, w jaki sposób działa rząd, skąd można pozyskiwać środki. Żeby ta osoba, która z naszego polecenia, z naszą rekomendacją dostanie się do samorządu, od pierwszego dnia wiedziała, co ma robić, czego od niej obywatele oczekują.
Mhm.